Matka wchodzi do pokoju, widzi ten kadr i pyta, co oglądasz.
Ty masz nawet włosy jak Jerry. Bracia. Bracia.
Co my oglądamy? Sam, no, nie wiem.
Woda idę po ciebie! A z czego jest cukier?
Z trzciny cukrowej.
Z rzodkie, z rzodkiewki.
A nie, z trzciny cukrowej.
Z rzodkiewki. No to pierwsze co?
To z pana, teraz my. Zobacz, nic się stało.
Chaos! W tym materiale nie ma nikogo, to by miał jakąś charyzmę. Dobra, odnośnie słodkości, to jak widzicie, miniaturka ocieka lukrem, roześmiany goły Wojtek Gola, po lewej Jelly Frucik, a z, za plecami Wojtka Goli, jego partnerka Sofii. I w ogóle nie sądzicie, że zamiast Sofii to z tyłu za Wojtkiem Golą powinien być Jelly Frucik i wtedy ta miniaturka by się dużo lepiej kliknęła? Mi się wydaje, że to dużo lepiej by się kliknęło. No ale jest jak jest. dziewiętnaście godzin, siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń. Kanał nazywa się Chaosi. No. Nie oceniamy nazwy, sprawdźmy content.
Laleczka Czuka jest za tobą, ty piara. Czuka jest za tobą, uważaj i pilnuj.
Może różyczki? Co oglądasz? <laughs> Kurwa. Matka wchodzi do pokoju, widzi ten kadr i pyta, co oglądasz. No właśnie. Nie wiem, co lepiej powiedzieć. Dobre pytanie. <laughs>
Hejka!
Oh.
Kochani, śniadanko!
Pierwszy odcinek, a gościu spóźnia się półtora godziny.
Ogólnie to na dwunastą mieliśmy mieć, a jest czternasta dwadzieścia.
czternasta dwadzieścia osiem. Ty masz nawet włosy jak Jerry. Bracia. Bracia.
Dystansik!
Dwie i pół godziny.
Proszę mi wybaczyć spóźnienie, tak?
Nie wiem, czy nie odwołają nam tego.
Odwołają i restaurację, i...
Kurwa, pies mu nogę gwałci. Stał się, oparł o ścianę, biedny Jelly Frucik.
Ej, jest tragedia.
Hejka, co?
Dwie i pół godziny.
Co i nawet tak nie na buziaczka, nie tego, kurwa, ledwo się ręką dotknęli. Miniaturka sugerowała coś innego.
Jedziemy teraz, słuchajcie, do miejsca, gdzie będziemy robić demolkę, będziemy, kurde, wszystko rozwalać.
Czyli chaos.
Tak, i wyładowywać swoją e, negatywną energię, na przykład jak wiecie, o swoim eksie pomyślecie, to tak.
Co my oglądamy? Sam, no, nie wiem. Sam się zastanawiam. To jest chyba jakiś vlog z Jelly Frucikiem.
Weź kurtkę, no.
Była czapka Louis. A może zostawiłem w...
Gdzie ty łazisz po nocach?
w samochodzie?
Kurwa, czekaj jeszcze raz ten dialog. Gdzie ty zostawiłeś kurtkę, no? Czapkę Louis.
A może zostawiłem w...
I Wojtek Gola w ogromnej kurtce z logo L V.
Ja pierdolę. Ej, serio, jak patrzycie na kurtkę Wojtka Goli, to nie macie wrażenia, że to jest kurwa takie tandetne i wiejskie, znaczy wiejskie w takim sensie, taki bazar, o, to jest lepsze określenie. Tylko na koniec, jak już weźmiesz to z bazaru, to wpierdolisz tam to logo i wtedy taki Wojtek Gola się podnieca, że ma coś fajnego. No zobacz. Kiczowate, o, to jest to słowo, co mi brakowało, kiczowate. Właśnie, tego słowa mi brakowało.
Każdy z nas musi wyrzucić z siebie jakieś kurde...
To ty jedziesz sama, my razem.
No.
Nie, bo właśnie to będziemy motywowali Filipa.
Nie, my sister idziemy.
Jesteśmy Fifi.
Ja bym po kolei zrobił.
Filip i Sofia.
Po kolei, nie?
Jest.
No i wybieracie kombinezon.
Czek w więzieniu.
Jak nie chcecie kombinezonu. Chyba takie pomarańczowe.
Chyba wszyscy mamy taki pomarańczowy.
Nie no, Wojtek, tam nie ma logo Louis V. Jak ty w takich ciuchach?
Nie wiem.
Pomyśl, kogo nie lubisz?
Zaraz pomyślę.
Wojtek.
<laughs> Ciekawe, kiedy był nagrywany ten odcinek i czy Wojtek pomyślał o Wardędze.
Powiedz prawdę ludziom.
W ogóle też się zastanawiam, bo nie chcę mieć jakiegoś takiego negatywnego nastawienia z góry, bo ta Sophie, jakby abstrahując tam, wiecie, od Wojtka i wszystkiego, no może być w sumie spoko, nie? No, nie, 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 staram się nie mieć wyrobionego zdania, ale sam fakt tego, jak Wojtek próbuje ją wciskać do każdego swojego projektu i promować, jakoś tak z góry mnie nastawia z dużym dystansem do niej, nie? Po prostu, no, typiarka, która jest ze znanym gościem i się przed ekranem kręci, a w sumie no do tej pory też niczym nie zaskoczyła, no bo on tak samo z nią te Goatsy potem nagrywał, teraz gdzieś ma kolejny projekt, też ją tu wrzuca. Yy, Wcześniej zresztą jak były Goatsy jeszcze z tym starym składem, to też ją zapraszał. Pamiętam też artykuły, jak z kolei zaprosił jakieś serwisy i opowiadali o swojej niesamowitej miłości i yy, mieszkaniu na Złotej. Nie wiem, staram się nie mieć do niej jakichś uprzedzeń, ale te rzeczy, które do tej pory widziałem w stosunku do tego, jak ona się tam prezentuje, to mam takie, no że tak na siłę to jest, no.
Szykuj dupę.
Ja myślałem, że on to do Jelly Frucika powiedział, a to do operatora było.
I co, Jelly, kogo będziesz dzisiaj bił?
Wszystkich, słuchajcie, z dwa tysiące dwudziestego czwartego out. Rozpierdzielamy, słuchajcie, wszystkie negatywne emocje.
Nawet tego prezesa z lasu! Krzysiu mówi, że jesteś dziwny! Wyzywa cię! Dobrze! Biegniesz! Brawo Marcina, przyszedł nowy filmik! Wow!
Gola to takie dziecko niespełnione. Ja, ja wcześniej już miałem trochę takie wrażenie, zarówno pod kątem tych kompleksów, o których mówiłem i tym, jak on się przejmuje różnymi rzeczami w internecie, ale też pod tym kątem, że na przykład dla mnie taką wskazówką odnośnie tej dojrzałości człowieka, no jest też fakt, że no czterdziestoletni ziomek szuka osiemnastoletniej dziewczyny, nie? No to też jest dla mnie jakaś wskazówka, na jakim etapie takim emocjonalnym jest człowiek, no. Przy takiej różnicy wieku jednocześnie, no, przy poszukiwaniu takiej partnerki. Nie wiem, może to trochę stereotypowe myślenie, ale no mimo wszystko, no, tak jakby jest to jedna ze zmiennych, które powodują, że biorę to pod uwagę, no.
Jak było?
Fajnie. O Jezu, się zmęczyłem, wyrzuciłem emocje.
To pomaga?
No, w sumie.
O kim najbardziej myślałeś?
Po moich bólach wszystkich.
Zamknij się! Pół!
Szkoła reakcji Freeza. Wow. <laughs> Wow. Mega mocne.
Obstawiamy, czy uda mi się rozwalić na pół.
Mi się wydaje, że tak.
Nie, to drugim razem.
Kurwa, czy to będzie cały... Nie, dobra, już myślałem, że będzie cały odcinek z tego rozwalania, ale na szczęście potem idą gdzieś indziej. Dobra, już myślałem.
Trzy, dwa, jeden!
Dwa, jeden.
Kurwa, to ja tak zrobiłem wczoraj wieczorem. <laughs> Nie potrzebowałem do tego specjalnego pokoju.
Ja.
Na kim się teraz Wojtek wyzywa?
Za cały zeszły rok. Wszystkie dramy. Już?
Trzy, dwa, jeden!
Jeden. Leci!
<laughs> Sobie, kurwa, zobaczcie na tą... Re... Zobaczmy to jeszcze raz, kurwa, ten kadr. Co, co wy, kurwa, oglądacie? Pa. Po co to oglądamy? No nowy kanał, no trzeba nabrać jakiegoś, wiesz, no zobaczyć, co się dzieje w internecie, tak? No pierwszy odcinek na nowym kanale Wojtka Goli, tak? No trzeba sprawdzić, żeby wiedzieć.
Wardęga, idę po ciebie!
O, a jednak.
Żartuję.
Czy to nie groźba? Myślę, że sąd to oceni. Dobra, abstrahując nawet od tego samego pomysłu na rozwalanie rzeczy, który no, dla mnie to nie jest interesujące, ale dobra, no załóżmy, że dla kogoś jest. Może dla widzów Jelly Frucika to jest interesujące, że się wyżywa, tak, na jakichś rzeczach. To mam wrażenie, że całość jest zajebiście przeciągnięta. No zaraz będzie osiem minut, no tutaj jeszcze, no z osiem minut jest kurwa, jak oni to niszczą i to jest jakby, no dynamika jest giga słaba tego filmu. Już, no czaję, no rozwalają rzeczy, nie? Spoko, ale no nudne.
Fajnie było, czuję się kurde jak motyl, dosłownie, o. H, O,
E, ale to chwila, czy to jest tak, że Jelly Frucik jest integralną częścią tego projektu jako chaosi, czy to jest tak, że jest tylko w tym odcinku?
Jesteśmy teraz w Gulu Gulu, idziemy robić koreańskie jedzenie.
To ta nowa restauracja w Wawce już mi ją zniszczyli. A co to za restauracja? To jakieś znane coś? A, faktycznie, na tym chaosi jest, że w tle jest też Jelly Frucik, okej, czyli to jest ta trójca. Mhm.
I ten pan jeszcze żygi będzie musiał zbierać.
Ej, krew z kaczki, krew z kaczki.
No, biorę.
Czy normalny?
No.
<laughs>
Krew z kaczki to jest ten, czernina? Tak? Pamiętam, jak do babci jeździłem, to to jadłem. Tylko ja pamiętam, że to się z cukrem jadło. Że kluski jakieś takie były i ten, i z cukrem. Słodkie takie.
Popping boba peach.
Popping boba to jest boba, jest niedobra.
Napój presto.
To jest takie do bubble tea, takie...
Popping boba. No to jest dobre,
Zie, takie z
Boba tea.
to jest dobre.
ziemniaków kulki.
Ale to jest dobre.
Ziemniaków?
No.
To nie jest ziemniak.
To jest. Z mąki. A mąka jest z ziemniaków.
Dobra, zamów pa...
Mąka jest z ziemniaków, tak? Czy skąd?
Mąka?
No. Z ziemniaka jest.
Z pszenicy.
Ale
Nie, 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 nie.
Nie, z czego jest mąka?
Krochmal jest ziemniak.
<laughs> Nie nagrywaj, zaczyna się.
A z czego jest cukier?
Z trzciny cukrowej.
Z rzodkiew... z rzodkiewki.
A nie, z trzciny cukrowej.
Z rzodkiewki.
Ej, ale kolejna scena i też zanim przechodzą do sedna, to jest trzy minuty teraz, jak oni zamawiają jedzenie. I też czuję, że to jest giga przeciągnięte, strasznie, w sensie za długo, za dużo i też niektóre sceny takie na siłę, bo to chaosi, czego nie czaisz, no ta, taki mają styl, nie? Mogli połowę tego filmu wyciąć. No jeżeli, wiesz, to też wszystko zależy jaki content, bo ktoś powie, o, co ty pierdolisz, a sam podcast nagrywasz, tylko że właśnie to są różne typy materiałów. Wiesz, w materiałach takich czysto rozrywkowych, niemalże scenkowych jak u nich, liczy się bardzo ta dynamika i ludzie cały czas chcą przejść do tego sedna, nie? Że okej, celowo, żeby trochę wzbudzić te emocje, robisz na tej zasadzie, że tam coś mówisz, jakaś zapowiedź, ten, ale to jednak no, musi być jakaś równowaga w tym, a tutaj zanim przechodzimy do tego finału, to ja już mam takie, tak Wojtek, już rozumiem, że zamawiacie jedzenie i że tam są dziwne potrawy, nie muszę słuchać tego przez trzy minuty, już bym chciał zobaczyć, jak to jecie, co jecie i to będzie dużo ciekawsze niż rozmowa o tym. No bo żaden z nich nie ogarnia YouTube. Wojtek Gola myślał chyba, że jak wrzuci clickbaitowy tytuł, zaprosi kontrowersyjną postać i ludzie będą ich oglądać, nieważne co by wrzucili. Wiesz, może będzie tak, że też jakoś to się wyrobi, nie? Ja, ja też na ten moment nie czuję jakiejś takiej chemii między nimi. To też można jakoś wypracować oczywiście, ale na ten moment nie jest tak, że automatycznie kliknęło, że Wojtek Gola, Sophie i Jelly Frucik to jest jakieś zajebiste połączenie, jak możliwe, że nikt wcześniej tego nie odkrył. No Gola się stara, bo widać, że to jest w tym sensie jego projekt, więc się stara, ma też jakieś obycie w internecie, no i tak nawet swojej N P C-towatości jest mniejszym N P C-tem. Sophie totalny N P C, a Jelly Frucik no też nie jest tak kontrowersyjny na ten moment, jakby się mogło wydawać i nie jest taki wystrzelony jak na swoich live'ach, chociaż próbują go bardzo mocno w tę rolę wrzucić.
To są te dwa buliony, tak?
Tak, tutaj mamy ostry i ostro kwaśny. Ogółem ostry jest bardzo ostry, więc e, radzę uważać troszkę. Państwo będą korzystać ze sosów?
Tak.
Dobrze, to w takim razie może zaproszę, pokażę, jak zrobić.
A to się ogólnie miesza?
Tak, właśnie trzeba wymieszać i...
To to jest sos pana, on weźmie udział też w konkursie. To jest sos pana, teraz my.
No to pierwszy sos.
Zobacz, nic się stało.
Chaos! <laughs> Motyw przewodni. Gola, który boi się pierdnąć, aby nikt o nim źle nie pomyślał. W duecie z Jelly Frucikiem, jak oni pewnie wycinają, będą wycinać mocniejsze fragmenty, aby wizerunek Wojtka nie ucierpiał, a na samych ochach i achach nie da się zbudować zainteresowania ludzi. Zobaczymy, no. Pytanie też, jak bardzo Wojtek jest zdeterminowany, żeby jednak przepchnąć tę swoją strefę komfortu tak zwaną, jednak wrzucać te co mocniejsze fragmenty, o ile one w ogóle występują, bo może być tak, że oni sami się trochę nudzą na tych nagrywkach, no i wtedy jest jak jest.
Dobra, ja wezmę to. To jest chili, kolendry, cebulka, czosnek.
Czyli.
Ja uwielbiam ocet, więc zamiast sosu sojowego wezmę ocet. I dodajemy teraz
Ja, ja nie wytrzymam.
tego.
No nie wygląda, ale jest dobre, pewnie jest dobre.
Czosnek chyba, czy pior. O, sojowy lubię akurat, sosik.
Moim zdaniem
Proszę, przepięknie.
Moje pachnie najlepiej.
Fuj. Dziwny zapach, nie?
no bardzo ładnie.
<laughs> Jak ci się podoba?
Że?
Właśnie.
Kurwa tam. Ketchup, majonez, trochę ziół prowansalskich i człowieku masz najlepszy sos na świecie, a nie jakieś tam gówno mieszają.
O wow! Ale to dobrze wygląda.
Patrz, jaki sosik ładny.
Za dużo dałeś tego sezamu, nie?
No, wygląda jak jakaś karma.
Mm. Ty tam masz te y, rybny.
O Boże!
Tysiąca wysp z ziołami prowansalskimi. Tak, jak jeszcze nie próbowałeś, to jest sztos. Ogólnie warto dodawać zioła prowansalskie, bo one też wspomagają trawienie, nie? Zresztą ja lubię zioła prowansalskie. Tak samo, nie wiem, na pomidorka sobie, albo pomidorka z mozzarellą sobie pierdolnąć takie zioła prowansalskie z oliwą z oliwek. Jak?
Moje jest naprawdę z nutką os...
Twoje smakuje jak skisły śledź, sorry Kona.
Z nutką ostrości.
Ja już mniej...
<laughs> Co, na, co to był za gest na jelly frucika?
Jak skisły śledź.
Z nutką
Taka... Milcz? Aż, kurwa, nie znam się na tych gestach.
ostrości.
Ja już...
Jeśli chodzi o hotpota, zazwyczaj zaczynamy od mięsa, ponieważ najszybciej się gotuje. U nas akurat mięsko jest cienko pokrojone, więc to jest kwestia trzydziestu sekund, żeby się zagotowało.
trzydzieści sekund, tak? Worek szczęścia?
Może nie.
Jaki jest worek szczęścia?
Co to, a, co, a co to jest w woreczek?
Worek szczęścia na zewnątrz to jest skórka tofu, a w środku to jest pasta z ryby.
Mm.
Dobre.
Mięsko, wołowina.
Bardzo dobre.
Jaka guma to jest chyba, nie?
Mamy, słuchajcie, osiem minut kredkaczki. Ja ją wyciągnę, bo to będzie coś niezwykłego. Filip?
Mm.
Nie no, nie bądź taki.
<laughs> Dobra, próbuję.
Dla widzów.
Taki żelek to jest, kurde.
No taki żelek, żeli.
Co to jest?
No.
To wygląda jak jakaś taka wątróbka jakaś taka, tylko taka właśnie z żelatyny.
Masz.
Chuj, ale weź krew jeść.
Trzy, dwa, jeden.
Kurwa, on to wypluł. Ty, a może to była taka krew, tylko ta taka zastygła. Jak, jak, co się dzieje z krwią jak ten? Kurwa, jak to się nazywa? Ale on dzisiaj zaćmienie. Co się dzieje z krwią, jak tak poleży? Zak- skrzepnięta, o, skrzep, właśnie. A tak z ciekawości was zapytam, bo wiadomo, ja to lubię schabowe, nie? Ale jak wy to oglądacie na przykład, to, to macie coś takiego, że poszlibyście w takie miejsce, żeby to zjeść? Czy na przykład, nie wiem, zachęca was to, jak to oglądacie, czy tak jak mech? Nie? No to takie egzotyczne, to nie wiem, jak ktoś lubi tak eksperymentować z jedzeniem, to może to fajne. Tak, ja lubię takie. Wiesz, że to kosztuje dwieście zyla około, ale w sensie co, co masz za te dwieście złotych? Co, to wszystko? To niemożliwe. Ja mam fazę na Koreę aktualnie, więc tak, za osobę dwie stówy? Co, takie całe menu masz? W Warszawie to normalnie, normalna cena, nas stać. <laughs> Człowieku, w Warszawie to od dwustu złotych to w ogóle się zastanawiasz, czy warto wychodzić na jedzenie, a nie. Co on ma za broń na koszulce? Wojtek Gola ma na sobie, uwaga, to jest też hit. Wojtek Gola ma na sobie bluzę taką Nike z dziurami, ale pod spodem miał łańcuch. No i ja sobie myślałem, że nie wiem, może Matkę Boską nosi czy coś. Niektórzy takie mają przyzwyczajenia albo są wierzący. No Wojtek Gola tutaj wygląda to jak jakiś, a, jakiś akacz, którego wyciągnął i skorzystał z tego, że jest dziura w bluzie, żeby koniecznie pokazać, że jest złoty. No taki, taki klimat. No. Taki klimat, kur...
Opowiedzmy, jak powstał ten kanał. Byliśmy w Zakopanem.
To po prostu dziury po strzelaninie, tak. I na pamiątkę tego Wojtek Gola musiał sobie założyć spluwę na szyję.
Wystawiłam stawkę, że jesteśmy w Zakopanem i dwie godziny później pisze mi Filip, że o wow, jesteście też tutaj. Ja do niego, że wow, ty też jesteś w Zakopanem. No i się spotkaliśmy w nocy. Czemu w nocy? Bo w dzień nie było czasu. <laughs> Wyszliśmy na kroplówki, wypiliśmy grzańca. Oczywiście ja to wszystko nagrywałam, ale...
Wojtek usunął.
I ktoś rzucił pomysł, czemu nie zrobić kanał, nie?
No.
Ja. Dla widzów YouTube'a, bo nie każdy widz może wiedzieć. Skąd się wzięła ksywa Jelly Frucik?
Jelly Frucik się wzięłam, stwierdziłem, że sobie nagram jakiegoś TikToka i nagrałem Jelly Fruita z puddingiem i on wystrzelił na sufit i się wybiło i ja byłem podjarany i, i tak.
Ale co ten Jelly Fruit, to co to było?
Szklanka, woreczek, woda, zakręcasz i wpieprzasz.
I ci wystrzeliło to sufit.
No, i się wybiło i tak stwierdziłem, że okej, będę nagrywać.
Jelly Frucik.
Tak.
I czajcie, że od tego on doszedł do wydawania na przykład książki? Niesamowite to jest. Ej, kurwa, to już koniec? Ja myślałem, że tu ze trzy, czyli oni co? Najpierw pogadali w mieszkaniu, rozwalili parę rzeczy, poszli coś zjeść. O, jakaś scena łóżkowa jest na koniec. Myślę, że tak oglądam ten film i jest, ja, ja mam trochę jeden problem w tym. W tym materiale nie ma nikogo, kto by miał jakąś charyzmę. Ja nie twierdzę, że to, co oni robią, jest beznadziejne, ale brakuje mi jakiegoś frontmana, w sensie kogoś, kto kurwa spina to wszystko. Bra- brakuje mi czegoś takiego, że wiecie, coś tu się dzieje, coś ten... Ja mam wrażenie, że nawet przy tym montażu, nawet kurwa przy tym tempie całego filmu i tym, że w zasadzie poszli rozwalić parę rzeczy i potem coś zjeść, gdyby tutaj był jakiś taki frontman, to też by to się inaczej oglądało. A tak to nikt nie wziął na siebie ciężaru tego filmu po prostu. Nikt. No na Sofii to wiadomo, nikt nie liczył za bardzo, nie? Bo ma najmniejsze obycie. Jelly Frucik jest giga opanowany i to nie jest ten zwariowany Jelly Frucik z TikToka, z live'ów. No a Wojtek Gola, no to właśnie Wojtek Gola, nie? No, no też nie bardzo. Więc no takie to nijakie trochę, no.
Dajcie suba, skarby!
Więcej dajcie potu.
No Wojtek, kurde, dopiero się położyłam. Ale to się nie tak robi. Snoopy w szoku.
No, pfu, dobra, no, to jest koszmar, nie? <laughs> Nie no, żartuję, to nie jest koszmar. Nie, jeszcze nie, bo ja, bo ja wstałem.
Mój nowy ulubiony kanał. No tak. Czy jest to coś, co zamierzam w tym momencie śledzić? No nie bardzo, szczerze mówiąc, nie bardzo. No tam, wiecie, na razie jest ten efekt świeżości mimo wszystko, że powstał nowy kanał, no więc ludzie z ciekawości zobaczą, ale jak w dosyć dynamicznym tempie nie powstanie chemia w tym całym trio, to będzie ciężko, nie? Projekt na pięć odcinków. Wiecie, to jest kilka problemów. No też pytanie, czy na przykład Jelly Frucik jest na tyle interesujący dla publiki z TikToka, żeby na przykład przeszli na YouTube'a i tutaj go oglądali. I teraz nawet jak ci ludzie przyjdą teraz z TikToka, którzy śledzą jego live'y, gdzie on odpierdala różne rzeczy, wpieprza jakieś tabletki do zmywarki albo se włosy podpala, czy jak przyjdą tutaj i to włączą, to czy będzie to dla nich interesujące? Mówimy o TikTokowej widowni, podkreślam. No to przy tym montażu, przy tej dynamice i przy tym, jak Jelly Frucik tu się zachowuje, Moim zdaniem ni chuja. Czy w związku z tym Jelly Frucik na przykład będzie atrakcyjny dla osób, które właśnie z TikToka go nie lubią, ale tutaj w jakiś sposób yy, sprawi, że poczują do niego sympatię? No też nie. No i w związku z tym, no to tu jest właśnie ten problem, no. Co Revo ogląda? Pornola. <laughs> Ale co, szczerze? Uwierzyłbyś, co? Tak, powiedz, pierwsza myśl była taka, że uwierzyłeś po tym kadrze, nie? Uwierzyłeś. <laughs> Mnie ciekawi, czy oni sami to obejrzeli, serio stwierdzili, wow, mega, wrzucamy to. Myślę, że obejrzeli. Myślę, że Wojtek Gola nie wrzuciłby filmu przed klepnięciem go i zatwierdzeniem, szczególnie jak to początek kanału. Ja też nie wątpię, że Wojtek Gola nagrywając to bardzo dobrze się bawił, no. Pytanie, czy też wszyscy inni tak dobrze się przy tym bawią. Dobra, zobaczmy jeszcze komentarze, tak z ciekawości. Nie mogę się doczekać, aż to Sylwek na live będzie oglądał. Fajnie na tą Sofię popatrzeć. Wojciech ujdzie, a o tym, o tamtym fruciku to się nawet nie wypowiada. Może i by miał potencjał ten kanał, ale kurwa nie z tą parówą. <laughs> Edwardzik napisał dziewięć trzy. Nie z tą parówą. O, ale pan, ludzie zachwyceni. Mega propsy dla Sofii. Miło zobaczyć, że nie jest robotem i bije od niej bardzo fajny vibe. Gola jak gola, ogląda się go od lat, a se taki pan śmieszek, te intro i blooper na końcu mega. No udało wam się to, czekam na kolejny odcinek. No zobaczymy, jak się projekcik rozwinie. Kupione komentarze? Nie, no ja wierzę, że są ludzie, którzy oglądają takie rzeczy i im się to podoba. To wygląda jak próba zrobienia z tej Sofii czegoś więcej niż laleczki Goli. Nie wiem, czy bym używał takich określeń, ale czy Gola chce ją wypromować? No tak, no to ewidentnie widać, bo wkręca ją do wszystkich projektów, no. Więc jakiś tam cel w tym ma swój, no. No zobaczymy, jak w dłuższej perspektywie to będzie. No ja mam bardzo sceptyczne nastawienie do tego kanału i jego przyszłości, chyba że rzeczywiście w ekspresowym tempie wypracują jakąś taką chemię i będą bardzo szybko progresować z odcinka na odcinek, to może jeszcze będzie lepiej, ale na ten moment no, no nie bardzo.